Politechnika Białostocka obejmuje patronatem edukacyjnym klasy mechatroniczne w Zespole Szkół Mechanicznych imienia Świętego Józefa w Białymstoku. Objęcie patronatem edukacyjnym oznacza, że dla tych klas przygotujemy specjalny pięcioletni program, który będzie zawierał zajęcia tutaj prowadzone w Politechnice, takie jak wykłady, ale przede wszystkim laboratoria, warsztaty specjalnie dedykowane uczniom tych klas.
Duża liczba naszych absolwentów studiuje na Politechnice Białostockiej, ale nie wszyscy. Mamy nadzieję, że te działania, które pójdą za podpisaniem tego porozumienia, przyczynią się do tego, że będzie to jeszcze większy procent uczniów. Obserwujemy wśród naszych uczniów taką tendencję, żeby właśnie nie studiować. Uważają, że te umiejętności, które zdobyli w szkole, wystarczą im już, żeby funkcjonować na rynku pracy. Ale jednak wykształcenie dobre jest bardzo ważne i tego też chcemy ich nauczyć poprzez tę współpracę.
Uczniowie klasy o profilu mechatronicznym będą mogli brać udział w zajęciach prowadzonych w murach naszej uczelni przez specjalistów tego zakresu. Ponadto nasi nauczyciele, studenci będą wyjeżdżali z wykładami do szkoły, gdzie będą prezentowali treści, na które jest zapotrzebowanie w danym momencie w szkole. Ponadto mam nadzieję, że uczniowie będą czynnymi uczestnikami konkursów organizowanych przez Politechnikę Białostocką. Nasze działania są nakierowane na to, żeby w tej młodzieży pobudzić pasję do bycia niezależnym, kreatywnym, innowacyjnym.
Mam nadzieję, że te zajęcia pozwolą rozwinąć ich wiedzę, umiejętności, ale także nam pozwolą pokazać potencjał Politechniki Białostockiej, ten edukacyjny i ten naukowy, i też ośmielą absolwentów techników do tego, żeby aplikowali na studia w Politechnice Białostockiej.